Dzień dobry, witam wszystkich. Tak właśnie, tym się zajmiemy. Założę czapkę, bo trochę zimno. W warsztacie jest 15 stopni, to sorki. <laughs> Przy dalszych porządkach warsztatu mechanicznego znalazłem latareczki, które są tutaj. Coś z nimi zrobimy. Coś pożytecznego. Najpierw trzeba zaprojektować to, co mi się wyśniło dzisiaj w nocy. Wszyscy mamy ładowarki. Mikro USB na przykład do telefonu. Dlaczegoż nie użyć ich do innych sprzętów, na przykład latarki, która by była cały czas podpięta do ładowarki, czyli zawsze by była pewna w działaniu i nie niszczyła akumulatorów. Nasz sen był ciekawy. Zobaczymy, czy prawdziwy. USB mikro, tym się zajmiemy. Z ładowarki wychodzi około 5 V. Obniżamy napięcie diodą. Jak wiemy, dioda zwykła, prostownicza ma 0,7 spadku napięcia. Oczywiście teoretycznie. I wchodzimy do akumulatora. Bardzo prosty układ, nieprawdaż? Po co ta dioda? Przy jednym akumulatorze nie jest potrzebna, ale możemy zainstalować 2, 3, ile nam potrzeba, zwiększając pojemność naszej latarki. Tu mamy 3,7 V i 1,8 amperogodziny. Dokładamy jeszcze jedną diodę i teraz już niezbędną diodę.
I jeszcze na przykład jeden akumulator. Nie musi być takiej samej pojemności. I w tym momencie nam się zrobiła podwójna pojemność, razy 2 w tym przypadku. Widzicie, o co kaman? Tu jeszcze zredukujemy prąd opornikiem 2,5 ohma. Proste, nie? Co tu komplikować? To do działania. Ponieważ latarkę będziemy usprawniać, więc przy okazji żarówkę wymienimy na LEDa. LED niestety będzie się grzał, więc musimy go jakoś ostudzić. Akurat dobrałem tulejkę aluminiową, rurkę powiedzmy, która będzie służyła jako radiator. Lecz głównym radiatorem będzie właśnie kawałek tej śruby, połączony pastą przewodzącą i dociśnięty sprężyną do LEDa.
Siedzę i siedzę, myślę i myślę, czego naprawdę ci brak. Może pewności, że kiedy znikniesz, nie będę czekać przy drzwiach. Dla twych rąk, dla twych ust byłam pierwsza, o tak. Dla twych barw, oczu twych najpiękniejsza, ojej. Zataczałeś krąg gdzieś daleko stąd, między szklanki brzegiem a dnem. Nie obiecuj, że nie Powtórzy się, powiedz tylko, że kochasz mnie.
Ponieważ moje filmy są inspiracją dla Was, więc nawet nie wskazane jest, abyście mnie powielali. Każdy powinien podejść indywidualnie do problemu. Jak widzieliście, ogniskowaliśmy LEDa, ponieważ otwór jest za duży względem naszej nowej żarówki, musimy zmniejszyć mu średnicę. Rurka w rurkę. Oczywiście, jak zwykle, użyliśmy maksimum materiału z odzysku. Te rezystory to są z poprzednich filmów. Pamiętacie o prostowniku tym pierwszym? To są właśnie z tego falownika. Akumulatory też używane. Zrobiliśmy wstępny test z ogniskowaniem. Zaznaczymy sobie, gdzie musimy umieścić żarówkę. Owijamy taśmą obok tego punktu, który tam zaznaczyliśmy, aby jeszcze dokładniej ustawić żarówkę w reflektorze. Ostateczny test i przyklejamy. Jak zauważyliście, na stole leży akumulator 3,6 V, a nie 3,7. Mam i takie, i takie. Jeden o pojemności 1,8 Ah, drugi 1,90 chyba 2. A może 1,95. Już mi się myli, stary jestem. Akumulator jeszcze nie naładowany. Przy 4,2 V następuje odłączenie ładowania poprzez ten układzik. Składamy całą latarkę. Jakbym wiedział wcześniej, że ten plastik jest tak kruchy, że trzeba go wzmacniać klejem termicznym, to bym się wcale nie brał za tą latarkę, gdyż mam drugą. Ale trudno, cel uświęca środki. Tu już są zamontowane dwa akumulatory, rezystor, cały układ, ładowanie jak widać duże. I po kilku godzinach użytkowania, chyba ze 2 godziny się świeciła, podłączamy do ładowania i już tak zostawiamy. Ta latarka będzie cały czas podpięta pod ładowarkę.
Przy okazji ma oświetlenie z tyłu jeszcze, bo okazało się, że przełącznik jest podwójny. To grzech było go nie wykorzystać. W następnym filmie pobawimy się tymi akumulatorami oraz akumulatorami z laptopów. Widzicie, jak spuchnięte są? Postaramy się zrobić selekcję. To są akurat laptopowe. Spuchły jak balony. Do usłyszenia w następnym filmie.